Tam jeszcze schodzą. To chwilę poczekamy, dobra.
To jeszcze głośniej nie mogę, to muszę poczekać, aż wejdzie.
Andrzej, nie, no my mamy takie nieformalne
Przepastne korytarze.
No nieformalne, jasne.
zgromadzenie, więc
Dobra, zaczynamy.
To jest telewizja.
Po pierwsze, proszę Państwa, wszystkim pracownikom i innym kolegom i koleżankom, którzy przyszli nas wspomóc tutaj solidarnie na sesję Sejmiku, bardzo dziękuję.
solidarnie
To jest pierwsze. To jest jeden z kroków, który musieliśmy wykonać. Okazało się, że te zarzuty, które mieliśmy co do strony prawnej przekształceń proponowanych przez Sejmik, ewidentnie były jasne.
Uważaj.
Bo nie może być tak, żeby po likwidowanym zakładzie nowo powstała spółka przejęła zadania, majątek, a ludzi wyrzuciła na bruk.
a ludzi wyrzuciła na bruk.
Więc mamy jedną rzecz, to jest tylko deklaracja, ale aż deklaracja, bo to powiedział marszałek Sejmiku wobec radnych, że formą przekształcenia będzie to, że pracownicy, czyli ci, którzy są zatrudnieni na czas nieokreślony i określony, przekraczający termin, kiedy to będzie, będą przejęci zgodnie z artykułem 23 bis. Jest to pewna deklaracja, która nie uspokaja nas, ale pokazuje, że jest być może dobra wola. Problem powstaje oczywiście dalej, głęboki, bo są tam większe wady prawne. Mamy nadzieję, że oni, proponując nowy projekt uchwały przekształceniowy waszych placówek, przełożą go do konsultacji zarówno do państwa, jak i do nas. Odbędziemy dalej głęboką od nowa dyskusję na ten temat. Czy ta ścieżka przekształceniowa i w efekcie powołania spółki stuprocentowej jest jedyną drogą? Nie skończyliśmy tej dyskusji, bo jej nigdy nie zaczęliśmy. Jeżeli tę dyskusję rozpoczną w dobrej wierze, to będziemy mogli rozmawiać. Nie kończymy swojej działalności na tym. Zaraz natychmiast po zjeździe naszym, czyli góra 10 dni, nawet mniej, w przyszłym tygodniu spotykamy się z przedstawicielami i z załogami tych przedsiębiorstw, których to dotyczy, czyli tych zakładów pracy. Spokojnie przekazujcie w zakładach pracy, że takie jest stanowisko zarządu i województwa i my nie odpuszczamy tematu, żeby was wypuścić na zewnątrz. Jednocześnie podejmiemy inne działania polityczne również, które no nie będziemy
Mają przygotować
No nie mówię.
mówili jakie, które mają przygotować odpowiedni klimat.
klimat, przygotować klimat.
Dzisiaj otrzymaliśmy pewną rzecz. Z tym, że ja mam jak zwykle, dlatego was poprosiłem, żebyśmy tu byli jako obywatele województwa, mam ograniczone zaufanie, bo ja wiem, że następna sesja jest 12 października, planowa, ale pan przewodniczący był uprzejmy powiedzieć, a może nadzwyczajnie.
Byle dotrzymali wszystkich terminów opiniowania. Myślę, że przesadzą, dlatego że termin opiniowania jest 30 dni. Ale jeżeli ktoś wykaże straszną zależność, wtedy może poprosić. Czyli rozstajemy się z taką myślą. Na dzień dzisiejszy wygrana bitwa, ale wojna toczy się dalej.
Wygrana bitwa, ale skomunal.
W związku z tym prośba o przekazanie koleżankom i kolegom w zakładach pracy. Jedziemy dalej. Dziękuję bardzo za dzisiaj.
I telefonicznie zawiadamiamy wszystkie komisje i słuchajcie, uwierzcie naprawdę w to, że można coś zrobić. Dajemy się zastraszyć. Musimy odblokować ludzi i tą niemoc, która w nas jest. To, że dzisiaj nas było tyle, zrobiło wrażenie. Naprawdę wszystkim, którzy nie są ze szpitali, a którzy tutaj przyszli poza służby zdrowia, dziękuję i mogę powiedzieć tylko tyle, że w razie potrzeby możecie na nas liczyć zdrowotnie i nie tylko. I nie zwalniamy, znaczy nie wypuszczamy pary z lipca, grzejemy tą parę, bo musimy być czujni, bo w każdej sytuacji, w każdej chwili może się tak jak powiedział Andrzej, będzie rada sesji. 23 prim to jest krok do przodu, ale to jest droga
Tylko krok.
Tylko krok jeden.
przed nami, a droga przed nami daleka.
Wszystkim członkom zarządu, bo cały zarząd dzisiaj rano się zebrał, odbył się i przyjechał tutaj. Dziękuję.
Dzięki, solidarność.
Dziękujemy.